Witam, dzisiaj będę chciał pobić rekord w układaniu kostki Rubika. Wielokrotnie dzisiaj układałem poniżej 30 sekund, ale zasrany aparat nie chciał mi nagrać. I teraz siostra nagrywa moim telefonem. Teraz mam nadzieję, że się na pewno nagra rekord. Jak nie nagra się, to nie wiem. Dobra. W celu ułożenia kostki mieszam scramblem. No, co się dzieje? Scramblem. Scramble pochodzi z oficjalnych mistrzostw Europy, które się odbyły w tym roku we Wrocławiu. I mieszamy scramblem kostki. Zawsze sobie wyświetlam w formie graficznej, bo literki mi się niestety mylą. Sobie wczytuję, to jest taki fajny konwerter algorytmów w internecie. Na stronie kostka web IQ, coś takiego. Dobra, nie będę się wtajemniczał. Następną kostkę mieszamy. Dobra, wymieszane są obie kostki. I teraz jest czas na preinspekcję. Mogę pokazać kostkę, że jest dobrze wymieszana. W sumie ja podam pod linkiem algorytm, to każdy sobie może ułożyć. Nie ma ułożonego krzyża, kostka jest idealnie wymieszana. Druga podobnie, to jest to samo wymieszanie. Dobra. Zobaczymy, jaka jest sytuacja na kostce. Jest dosyć sprzyjająca. Myślę, że będzie rekord. Włączam stoper i startujemy. Kurde, zacinka, ale to zawsze tak przed kamerą bywa. No. Jest! Udało się. Czas jest znakomity. Chociaż dzisiaj mi się udało ułożyć w czasie 25 sekund. Ale to zawsze tak zacina się. Jako że wkręcę filmik, to jeszcze ułożę drugą kostkę. To jest to samo, to nie będę już preinspekcji robił. Wystartuję nowy licznik. Dobra. I układamy. Na tej kostce mi się trochę gorzej układa. Są wyraźniejsze zacinki, jak widać. W ogóle na kolorowej kostce kupiłem tylko do blindfolda. Dobra. Czas będzie niewątpliwie gorszy, chociaż to jest drugie ułożenie na tym samym scramblu. No to tragedia, jak widzicie, ułożenie to w ogóle takie wolne, że masakra i chaotyczne. No i jeszcze nie włączyłem stopera, czy go wyzerowałem? Dobra, nieważne, pobiłem rekord, dziękuję.